W Krośnie uczczono pamięć ofiar Holokaustu. Kwiaty przy pamiątkowej tablicy ulokowanej w miejscu dawnego getta żydowskiego złożyli między innymi przedstawiciele władz miasta i sejmiku województwa.
Getto było początkiem gehenny i tragedii ludzi żyjących tu w Krośnie, ludzi, którzy tutaj na co dzień stanowili bez mała jedną czwartą społeczności miasta.
Getto w Krośnie zostało utworzone w sierpniu tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku. Niemcy zgromadzili w nim około sześciuset osób.
Panował tam głód, choroby, zimno, no nie mieli znikąd pomocy. Pracowali między innymi na lotnisku w Krośnie, przy dworcu, byli wykorzystywani do pracy wszelakich, prac, prac ziemnych. To były dosyć ciężkie prace.
Getto przy ulicy Franciszkańskiej zlikwidowano w grudniu tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku, a jego mieszkańców wywieziono do getta w Rzeszowie oraz obozu zagłady w Bełżcu.
Dla Polski i Polaków Żydzi nigdy nie stanowili problemu. To Niemcy stworzyli ten problem i doprowadzili do zagłady narodu żydowskiego. Oby się więcej nigdy ta historia nie powtórzyła i dbajmy o to, aby był pokój wśród Polaków, Polek, by wśród narodów Europy nigdy nie myślano o wojnie.
Przyszliśmy tutaj z grupą ze szkoły muzycznej, by upamiętnić Żydów i oddać im hołd.
W ramach obchodów w Muzeum Rzemiosła otwarto wystawę Dziewczyna z pamiętnika w poszukiwaniu Rywki z łódzkiego getta. Ekspozycja pochodzi ze zbiorów Żydowskiego Muzeum Galicja w Krakowie.
Rywka była kilkunastoletnią dziewczynką, która w czasie drugiej wojny światowej mieszkała w łódzkim getcie i wiemy, że na pewno przez około pół roku na przełomie lat tysiąc dziewięćset czterdziestym trzecim czterdziestym czwartym pisała pamiętnik, pisała go w języku polskim i ten pamiętnik został odnaleziony w tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku na terenie obozu, wyzwalanego obozu Auschwitz przez sowiecką lekarz wojskową. Są tutaj cytaty z, z tego pamiętnika. Są właśnie też w bocznych takich kieszeniach komentarze do tego.
Na wystawie prezentowane są także archiwalne fotografie autorstwa trzech najbardziej znanych fotografików getta w Łodzi: Henryka Rossa, Mendla Grossmana oraz Waltera Geneweina. Wystawa będzie dostępna do dwudziestego szóstego lutego.